Marcin Włodarski to jedno z najgłośniejszych nazwisk pojawiających się w kontekście młodzieżowych reprezentacji Polski. Dotychczasowy selekcjoner kadr młodzieżowych zamienia je na pracę w klubie z czołową akademią w naszym kraju, czyli KGHM Zagłębie Lubin.
Czuję taką dumę i dziękuję bardzo za to na początek Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej, za to, że się zgodził tak szybko po 10 latach pracy na to, że mogłem opuścić PZPN i związać się umową z Zagłębiem Lubin. Natomiast też chcę im podziękować za te 10 lat, bo nie ma się co oszukiwać, to jest kawał czasu, oni ukształtowali mnie jako trenera. Dziękuję Marcinowi Dornie, trenerowi Probierzowi i wszystkich tych trenerów, których byłem na początku asystentem, a później byłem pierwszym trenerem ja sam. No i dostałem szansę też bycia w sztabie pierwszej reprezentacji, co naprawdę bardzo mi pomogło, ale teraz otwieramy nową ścieżkę przede mną, przed nami wszystkimi, wami też, bo jesteście tutaj ze środowiska, nowa droga i mam nadzieję, że razem wspólnie będziemy to ciągnęli do przodu.
Trener Włodarski przez ostatnie 10 lat pracował na rzecz Polskiego Związku Piłki Nożnej. W PZPN oceniają go w samych superlatywach.
Myślę, że to taka naturalna konsekwencja rozwoju trenera Włodarskiego, bo obserwujemy go już od dłuższego czasu, jest z nami od dłuższego czasu w kadrach młodzieżowych i faktycznie rozwijał się przez te lata bardzo, bym powiedział, harmonijnie. Aktualnie na kursie UEFA Pro i pewnie jeszcze polska piłka będzie miała masę korzyści, polskie kluby z trenera Włodarskiego. Na dzisiaj transfer do Zagłębia Lubin z naszej perspektywy absolutnie naturalna konsekwencja jego dobrej pracy i wkładu, i jego zaangażowania, bo znam Marcina już od wielu lat i widzę, że chce się rozwijać, że piłka to jego pasja, tak naprawdę przedkłada wszystko nad to, żeby się rozwijać. Naturalna konsekwencja, no naprawdę dobrej pracy, takiego samozaparcia, chęci, a pamiętajmy, że to trener z sukcesami w drużynach młodzieżowych. Oczywiście tak naprawdę wielkie przetarcie i takie mocne przetarcie to piłka klubowa, piłka seniorska. Oczywiście życzymy mu wszystkiego najlepszego. Na pewno jeszcze wiele sukcesów też przed nim.
Nowy trener KGHM Zagłębia, choć pochodzi z Krosna, to jest doskonale znany w dolnośląskim środowisku trenerów.
Trenera Marcina Włodarskiego pamiętam sprzed 10 lat, kiedy razem z Konradem Ługiewczykiem przygotowaliśmy program dla Polskiego Związku Piłki Nożnej Akademii Młodych Orłów i monitorowaliśmy ośrodki w całej Polsce. Ja między innymi odpowiedzialny byłem za Rzeszów Za Katowice, za Poznań i tam jeździłem i oglądałem właśnie też, monitorowałem pracę trenerów i rzeczywiście Akademia Młodych Orłów pod przewodnictwem trenera Marcina Włodarskiego bardzo prężnie się rozwijała, była bardzo silnym ośrodkiem, jeżeli chodzi o polskie szkolenie. Ponadto myślę, że jego doświadczenia wynikające i też piłkarskie, gdzie był w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Krakowie, a także pracował z Karpatami Krosno, współpracował w dziale scoutingu Polskiego Związku Piłki Nożnej, współpracuje z pierwszym trenerem Michałem Probierzem. Także te doświadczenia myślę, że przekuje na jakiś sukces, który będzie jak najbardziej uzasadniony, jeżeli chodzi o najbardziej polski klub, jeżeli chodzi o zawodników, liczbę zawodników, którzy występują, czyli na KGHM Zagłębie Lubin i będzie mógł się wykazać, tym bardziej, że jest to dosyć ciekawa praca, bo część zawodników trener Włodarski zna, także zdecydowanie łatwiej mu będzie dotrzeć i myślę, ta mieszanka rutyny i młodości przyniesie określony efekt w postaci tego, żeby pokazać polskim klubom drogę, że to jest rzeczywiście fajna droga do rozwoju polskich klubów i do rozwoju polskich trenerów.
Marcin Włodarski z całą pewnością będzie ogromnym wsparciem, jeśli chodzi o wprowadzanie młodych zawodników do pierwszego zespołu.
Cała jakby idea i zatrudnienie trenera Włodarskiego miało na celu, żeby to płynne przechodzenie z kategorii różnych wiekowych rozwoju zawodników w poszczególnych grupach wiekowych Akademii drugiego zespołu kończyło się w pierwszym zespole i na boiskach Ekstraklasy. Być może w perspektywie nawet reprezentacji Polski. Także ten wybór również pod tym kątem nie był wyborem przypadkowym. Natomiast co do samego procesu usystematyzowania, to moim zdaniem tego się nie da usystematyzować. Będziemy o tym rozmawiali. Proces jest jasny. Wyróżnia się ktoś na różnych kategoriach wiekowych, ma pokazaną ścieżkę rozwoju dany piłkarz. Pokazujemy mu, gdzie go widzimy, w jakim momencie w jego ścieżce kariery i od niego, od sztabu trenerskiego, ale przede wszystkim od zawodnika zależało będzie to, czy te ambicje swoje i klubu zrealizuje. Natomiast oczywiście, że tak. No to mówiliśmy już o tym wielokrotnie, ja to mówiłem i mówię od już 5 miesięcy, bo od 5 miesięcy pełnię tą funkcję prezesa zarządu, że taki będzie model Zagłębia i my z tej ścieżki nie zejdziemy, czyli rozwoju, czyli budowania karier. Na końcu to jest Ekstraklasa, reprezentacja Polski, ale również, i o tym też mówimy głośno, że będzie to ważny element przychodowy i budżetu.
W dwóch pierwszych meczach pod wodzą Marcina Włodarskiego KGHM Zagłębie Lubin najpierw wyeliminowało Podbeskidzie Bielsko-Biała w Pucharze Polski, a następnie w ligowym starciu pokonało Radomiaka Radom.